USDCHF to już przypominać chyba nie muszę. USDCHF, czyli moim zdaniem jeden z fajniejszych, z lepszych instrumentów. Jego skuteczność w mojej ocenie jest z tych wszystkich poziomów Sky Blue najlepsza. No i to też jakby potwierdza się w tym, co widzimy w zachowaniach ceny. Nawet jeżeli gdzieś taki poziom, no właśnie taki jak tutaj, zostaje rozjechany, no to w kolejnym dniu mamy zaliczone. Czasami są to 2, czasami 3 dni, że trzeba poczekać, zanim ta cena wróci. No ale zobaczcie, że nigdzie do redów nie doszliśmy. Jak mieliśmy taki poziom, który zostawiał trochę wątpliwości, bo tutaj zamknęliśmy się w tym miejscu nad ceną po separatorze okresów. No niby tutaj był zaliczony ten poziom, ale na szerokim spreadzie mogliby Wam nie pozamykać pozycji sell. Tu ten poziom został rozliczony. Jak widać, fajna reakcja, jazda do góry i temat zamknięty. Czasami jest mi trudno komentować zachowanie poziomów Sky Blue, czy w ogóle poziomów DML, bo zachowują się one w tak oczywisty i powtarzalny sposób, że dla osób, które już trochę czasu z nami spędziły albo skorzystały z zakładki Baza Wiedzy na YouTubie, na rynkach na poziomie, to jest po prostu trywialne, tak? Że rynek chodzi, powtarzalnie realizuje te swoje setupy. No i co tu dużo mówić, no na USDCHF-ie nic więcej niestety nie mam do dodania. Krótka ta analiza, ale tu się nic nie wydarzyło. Gdyby się coś wydarzyło, w sensie byłby jakiś wyjazd ze schematu, moglibyśmy podyskutować, jak cena może zachowywać się w przyszłości, jak się zabezpieczyć, takie różne schematy, które, no, że tak powiem, żeby ratować pozycję albo wrócić do poziomu, którego rynek nie respektował w jakimś tam danym momencie. Czekajcie, bo znowu ostrość straciłem. No, muszę się dość precyzyjnie tutaj przed tą kamerką usadowić. Teraz chyba już jest lepiej. No, więc na USDCHF nic więcej nie powiem. To mogę w tym miejscu, żeby trochę zagaić, mogę poprosić Was o suby. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to jakieś tam subskrypcje kanału Rynki na Poziomie. Komentować, jeżeli chcecie, to oczywiście możecie, choć tutaj do komentowania jest pewnie niewiele. Możecie zostawić pytania albo pod filmikiem, ale możecie też znaleźć nas na Discordzie Rynki na Poziomie, gdzie jest grupa, tam też można zadawać pytania. Tam się ta wiedza też gromadzi. Powoli, bo powoli, ale pomału powstaje tam też baza wiedzy.
No, kanał oczywiście można polecać. Tak, chcę dobić do 1000 oglądalności. Zobaczymy. Trochę czasu pewnie mi to zajmie, ale też jakoś specjalnie nie zajmuję się taką intensywną promocją kanału, tylko po prostu ci, którzy mają na niego trafić, tak zakładam, ci, którzy mają na niego trafić, to trafią, a ci, którym informacje zawarte na kanale się do czegoś przydają, po prostu klikają suba. No. Jadę dalej.